Hej, witajcie, witajcie, z tej strony Kosmeks. Dzisiaj będzie taki film z zamykania wieczorne ptaków. Jeszcze, oj, przepraszam, za ciemno nie jest, ale też wam chciałem pokazać, że o, tu jest trochę bałagan się zrobił. Tu jeszcze miska leży po wodzie, ale bo tu, o, nie widać. Buda, psiulek, nie skacz mi po desce, bo nic nie widać. O, posprzątałem tu u tych gołębi jak na razie, bo nie miałem czasu, y, dzisiaj nie, też nie zdążyłem innym posprzątać. Posprzątałem się u tych gołębi, no i trociny mi się skończyły. Też taka trochę może być wymówka. A sianem jakoś tak nie, nie widzi mi się sianem sprzątanie, ścielanie. I tu u ptaków reszty jeszcze nie, nie, sprząta, nie sprzątałem. Jutro prawdopodobnie będę sprzątał u tych gołębi pocztowych. Wypuszczę sobie po południu, jak z roboty wrócę. Pójdę, albo może i pojutrze posprzątam. Jutro bym poszedł do sąsiada po wióry. I ten. A właśnie, i nowe nabytki są. Właściwie były. Racja. Były, były. Mówiłem o nich już, więc zapomniałem już, że, już zapominam, co nagrywam. A, tu karzełki nie, nawet nie pokazałem. Tu karzełki sobie siedzą. O, moja stara kurka, tu jest w środku stara i tu sobie w środku bantamki. Tam karzełek młody i tu karzełki i, i ochika. O, tutaj te siedzą. Tu im trochę posypałem, aby suchych wiórów na wierzch, aby aż tak mokro nie miały. Trochę źle nie wid- źle widać, o. Tutaj te gołąbki siedzą, parka czajek. Tutaj ten rzeszowski, tam tylko ten rzeszowski. Tu dał te pocztowe. Rzeszowski czy jak one miał? A, już nie pamiętam. Mewka. Tutaj turkoty te dwa. No i ty, ty, to tyle. Dobra, tu ich zamykamy, idę zamykam teraz tył. Bo to to... Bo tu nie ma czasu. Ja lecę jeszcze do domu, bo fajny film w telewizji jest. Pozamykam, aby szybko i... Rura na do, do domu. Też muszę dzisiaj iść wcześniej spać, bo do roboty trzeba rano wstać. Więc też taka trochę bida. Się bida, no. Wolę do roboty chodzić niż w domu siedzieć. Zawsze później przy wypłacie morda się cieszy. <laughs> O, kaczuchy tutaj chodzą.
Biegusy nie wiem, czy niedługo nie rozdzielę. Nie zaprowadzę ich na podwórko. Staropolskie będą chodziły tu, biegusy po podwórku. Kaldaka też nie ma, bo tak jak mówiłem w filmie, jak Maksiu był, jak, o, kolega jak był. Kurde, nazbierało się tego. Mogłem przynieść widło, to bym to wywalił od razu. Ale rzucę jak na razie tutaj niech leży. Tu jutro prawdopodobnie będę ścielał, jak zdążę. A jak nie, to pewnie pojutrze. Nie wiem jeszcze. Po, po trochu, po jakimś dniu będę brał i to ogarnię powoli. Dzisiaj ogarnąłem pod, y, gołębie ozdobne. Jutro prawdopodobnie pocztowe albo pojutrze. Jutro bym poszedł po trociny, więc jak mi się zejdzie, to pocztowych nie będę sprzątał. Więc mówię, to jeszcze wszystko nie wiadomo. Dzisiaj u gołębi ozdobnych sprzątnąłem, więc gites w końcu. Miałem im trochę tam siana wrzucić, żeby miały z czego gniazda robić. Nawet może i zaraz zaniosę, tam im trochę rzucę tego siana. Rozniosę po gołębniku, niech sobie wybierają, co im się będzie podobało. Buda. A, i też mi się tutaj rozwaliło światło. Nie wiem, co się stało. Tutaj kochin. I tu kokochy siedzą na tym. O, teraz feniksy mogę tak szczerze pokazać. O, jaki kogutek ma ładny ogon. Tutaj fenio drugi. Tutaj za długiego jeszcze nie ma. Ale na pewno ma taki bardziej gęsty od tego. O, tutaj ten lokowany siedzi, trochę go z bliska mogę pokazać. No. I dobra. O, kurka brodacza, feniksa miniaturowa. Kokocha. Dobra, zamykamy sobie oborę. Chociaż zaraz zamknę, to muszę podrzucić lekko do góry. Więc dzięki za oglądanie. O, jaki króciutki film. Ale już nic wam nie mam co do powiedzenia, więc dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć.